Witajcie kochani, dzisiaj przed nami pierwsza część filmu o tym, jak zrobić fermentowaną herbatę z podagrycznika. Nazrywałam sobie właśnie z południe, ostatni dzień maja. Tymczasem obrywamy same listki. To zrywamy zioło wtedy, kiedy zejdzie rosa, czyli w południe, w dzień najlepiej słoneczny. To ślimaki żerują, ślimaki jedzą też podagrycznik. Sprawdzamy sobie. Ono nie może być mokre, czyli nie myjemy tego w ogóle. Sprawdzamy, czy nie ma tutaj żadnych, o tu po pająkach jakieś uszkodzone liście możemy usunąć, żeby tego nie jeść. Ale takie wygryzione z dziurą, nic mu nie jest. Sprawdzamy, bo tu często są te nie jaja, tylko już poczwarki można znaleźć po spodniej części podagrycznika. No tu widzę ślimak, taki gigant, ślimak gigant. Dobra, czyli oglądamy sobie te listki, usuwamy uszkodzone na bok i zrywamy. Potrzebny nam będzie słoik albo naczynie kamionkowe, ale słoik lepszy, bo przezroczysty. Nie bierzemy żadnego butelek plastikowych, nic takiego. I dobra, jak już zbiorę taką przyzwoitą <laughs> część tego, to Wam pokażę, co robimy. Chodzi o to, żeby zniszczyć ściany komórkowe liści. Możemy to zrobić w dwojaki sposób. Mechanicznie to jest właśnie przydatne, bo jak podagrycznik ma miękkie te liście dosyć, tak? Możemy to śmiało zrobić w dłoniach, ale jeżeli będziecie robić taką fermentowaną herbatę na przykład z liści wiśni, albo z liści jeżyny, albo z liści maliny, porzeczki czarnej, czerwonej, bo to z tych wszystkich roślin można, z liści czeremchy zwyczajnej, tak, nie tej amerykańskiej, no to one są takie suche, te liście, nie mają tyle soku i wtedy łatwiej jest termicznie je przefermentować, czyli zamrażamy na dobę, po czym rozmrażamy i one już pękają im te ściany komórkowe, zmieniają kolor, możemy je jeszcze później ciutkę podtrzymać właśnie w pojemniku, tak jak ja to będę robiła, no na razie wystarczy.
I potem suszymy. Przyszedł szkodnik, zaraz mi zerwie kabel. Bierzemy te liście sobie w czyste dłonie i tak sobie je mniemy, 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 wałkujemy, mniemy. Widzicie, one już się robią takie ciemne. I wrzucamy do pojemnika. Wrzucamy je do pojemnika. Tu macie próbkę od dźwięków, które od tygodnia są u mnie za płotem, dlatego sami rozumiecie. No dobrze, moi mili, tyle mi się udało tych liści ubić na dzisiaj. A to jest sok z łodyżek. Z tej całej ilości, którą widzieliście, bo hrabia sobie zażyczył znowu sok, ponieważ mu to bardzo pomaga na podagrę. I to jest oczywiście taki kolor, bo jest zmieszany z marchewką. I osłodziła mu łyżeczkę miodu, bo jest taki marchewka trochę gorzkawa. Teraz jak my to możemy fermentować? Są dwie szkoły. Jedna mówi, żeby fermentować na gorąco, tak? Czyli bez dostępu powietrza, czyli my to ubijamy maksymalnie, zakręcamy szczelnie pokrywką i stawiamy w ciepłe, słoneczne miejsce, żeby się to nagrzało. To powinno się nagrzać. Druga szkoła mówi, że takie ubite liście rozkładamy w jakimś pojemniku, to możemy położyć między dwie warstwy gazy i zostawić na powietrzu, żeby one w warunkach tlenowych przeszły fermentację. Przy czym ta tlenowa fermentacja jest ciut wolniejsza niż ta beztlenowa. Ja zrobię tę partię w beztlenowej, czyli idę z tym słoikiem na parapet okienny. To niosę hrabiemu, żeby sobie wypił. Jeszcze marchewka jakaś jest. I spotykamy się w drugiej części filmu, jak już będzie koniec, tak? Czyli ona będzie wysuszona i pokażę Wam, jak wygląda przed suszeniem i na jakie sposoby, w jakie różne sposoby możemy ją suszyć. Także do miłego, do zobaczenia, pa pa.